Film przedstawiający wydarzenia festiwalu Nowe Epifanie. Rozpoczyna go czołówka w kolorach wydarzenia, fiolecie, zieleni i bieli. W ujęciach najpierw pojawia się widownia, która gromadzi się przed spektaklami, a także identyfikacja festiwalu w postaci plakatów i broszur. Następnie przeplatają się ujęcia grających w spektaklach aktorów, widzów, a także rozmówców dyskusji. Pierwszy z prezentowanych spektakli skierowany jest do dorosłych widzów i odbywa się na teatralnej scenie. Drugi, przeznaczony dla dzieci, odbywa się w namiocie ustawionym na scenie, w którym wraz z aktorami gromadzą się mali widzowie i ich rodzice. Kolejno wypowiadają się Katarzyna Lemańska, dyrektorka festiwalu Nowe Epifanie, Lena Frankiewicz, reżyserka oraz Izabela Chlewińska, choreografka.
Festiwal Nowe Epifanie to artystyczna przygoda duchowa. W naszym interdyscyplinarnym programie są spektakle, koncerty, pokazy filmowe, dyskusje.
Spektakl Puste Miejsca wpisuje się w ideę tego festiwalu. No z tego względu, że festiwal porusza takie trudne, dotkliwe tematy, nie zero-jedynkowe i gdzieś przygląda się z jakąś taką uważnością i czułością nam, ludziom. Te puste miejsca to są takie miejsca, które wiążą się z jakimiś takimi elementami bólu, smutku, cierpienia, które są związane ze stratą. Przechodząc przez tą całą klawiaturę emocjonalną, przez którą przechodzi nasza bohaterka, można wyjść wzmocnionym.
Po raz pierwszy w tym roku wydarzenia dla młodego widza zebrane w nurcie Rodzinne Nowe Epifanie.
To wspaniała propozycja dla rodzin z dziećmi w różnym wieku.
Staramy się zaopiekować zarówno tymi trudnymi emocjami, jak i tymi radosnymi i stworzyć takie warunki, abyście się czuli jako widzowie blisko, abyście się czuli wspólnotą i rodziną.
Spektakl Niewidoczne niesie ze sobą takie przesłanie, aby łączyć zdrowie ze sztuką. Ale również w trakcie często dzieci również już dotykają, ściskają, przytulają, trzymają się czegoś, co daje im właśnie to poczucie bezpieczeństwa.
Zapraszamy także po spektaklach i filmach na dyskusję, aby przekuć te wszystkie emocje w merytoryczną rozmowę i wierzymy, że w ramach tej rozmowy zadzieje się jakaś społeczna zmiana.
Plansza z logotypami. Organizator Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, Instytucja Kultury Miasta Stołecznego Warszawy. Współfinansowanie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Partnerzy Teatr Powszechny w Warszawie, T R Warszawa, Ursynowskie Centrum Kultury Alternatywy, Nowy Teatr, Teatr Wybrzeże, Teatr imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, Teatr imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie, Mazowiecki Instytut Kultury, Ruch Muzyczny, Kiket, Potem Otem, Teatr Animacji, Wojewódzki Ośrodek Animacji Kultury w Toruniu, Collect Touch, Miejski Teatr Miniatura, Centrum Sztuki Dziecka w Poznaniu, Fundacja Performat. Patroni medialni: Dwójka Polskie Radio, T V P jeden, T V P Kultura, T V P trzy Warszawa, Dialog, e teatr kropka p l, Teatralny kropka p l, Czas Dzieci, Miasto Dzieci, Notatnik Teatralny. Wsparcie medialne Taniec Polska.